Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark while we just play our part. I play right along like I don't know what's going on. Somebody make a move. Somebody make a move. Please somebody make a move. We all know, we all know what's going on.
Gdzie leci?
Na bazę może, co?
Gdzie?
No na bazę.
Na bazę? Dobra.
Ten Stachu to się pośpieszy, bo on takie dziesięć minut jego to nieraz to godzina jest. A niektórzy wstają rano do pracy. Nie każdy sobie może pospać. Nie?
Tak, dokładnie.
Skacz.
Jutro mam jakąś kontrolę jeszcze.
Uuu. Sanepid?
Nie, z Unii.
A. Gdzie ta Unia się nie wepcha? Imigrantów wam przywożą. <laughs>
A te trzy budynki lecimy, nie? Tam najlepiej.
Te. Po co tam gdzie indziej?
Tymi pokojami małymi.
Który prawy, czy... Czy taki na wprost?
No. Niech będzie ten prawy.
Ten coś pomiędzy nimi, nie?
No.
Taki pomiędzy. Okej, ale zgaduję, że to może być taki plan, że już ktoś tam, tam leci w sumie. Jak to wygląda? E, nie, oni biorą pierwszy budynek. I lądujesz na dachu? Pamiętaj, że nie masz wejścia, musisz zbiec po schodkach na boku, no.
A. Mhm. Albo zeskoczyć.
No. Teoretycznie też tak można. Tam się już nawalają. A ja jeszcze broni szukam. O, apteczka. Co w bazie wojskowej robi apteczka? Mam granat. Dobiegają? Z czym się wydaje?
Nie. Kurwa, nie ma tu wejścia do góry.
Fuck. Nie ma, to jest jednopiętrowy. O, dwa plecaki, te dwójki.
To wybrać.
Dobra, mam pistolet i nie zawahałem się go użyć.
Tu jest ump, jakbyś chciał.
Mam shotguna.
Idzie ktoś do nas.
Czekaj, dwururki podnoszę. Z której strony?
Tu od mojej chyba.
Cicho jest. Są tutaj.
On nie biega tam w budynku? Jest, jest. Biega na górę, po schodkach. Bieg na górę. Kurde, mają karabiny, wiesz? Gdzie jest?
Leży jeden. Na tych schodkach.
Okej. Faktycznie, widzę. Zabijasz?
Nie żyje.
Dobrze.
O kurwa. Taki lak za te drzwi mi teleportował.
Ka- Karama, gościu?
Nie wiem.
A to był ten z góry, co zbiegał?
A, ten z góry co zbiegał. Czy on tam wchodził?
Okej. Tego kolega musi tam być jeszcze, nie?
Ja co tu zleczę może?
O.
A nie, nie mam czym.
Biega gdzieś. Gdzieś słyszę. Nie wiem, czy nie w budynku jeszcze. Nie będę widział, jak od przodu wybiegnie. Hmm. Cierpliwy gościu.
No.
My tu tam szarżą na zemstę lecimy, nie? Jest na schodkach wbieg, na górę. I jeszcze jeden jest za budynkiem.
Tam gdzie tamten chciał?
Jeszcze jeden chyba jest za budynkiem, wiesz? To chyba druga ekipa. Albo mi krzak tak mignął dziwnie. Tamten jest na górze na pewno. Jeden. Ktoś w niego strzela. Z drugiego budynku gdzieś mniej więcej. Chyba. Wchodzi, jest na schodach, jest na schodach. Tam przy trupie.
Ja proszę ciebie.
Bieg na górę, bieg na górę. Dwóch chyba wbiegło na górę.
No,
Podchodzimy ich od pleców?
no dawaj.
Dawaj.
Nas słyszą, chuj ten.
Czekaj. Nie zaczynaj strzelać beze mnie.
Leż tam, kurwa. No.
Leży?
Leży.
Uważaj, bo tam ktoś w nich strzelał.
O nie! Padł ty! On padł, a nie leży.
Co?
Padł, tu jest za tym, za murem. Strzelił we mnie. Ja myślałem, że on... Dwa zabójstwa mi wyskoczyło, a to jakiś inny koleś w ogóle był z dupy.
No bo tego jednego zabiłeś przecież wcześniej.
Jest, zobacz, zobacz, koło mnie, widzisz?
Widzę.
Patrz, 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 patrz.
Leży.
Nice.
Idę do ciebie.
No tu chyba będzie najbezpieczniej.
Nie ruszaj się. Ktoś chyba z nich strzelał z tamtych budynków, wiesz?
Okej. Tego sobie tutaj zlutuję, co?
Dobra.
Tylko, że widziałem, że ma kara. <laughs>
Ten też miał kara.
Co, co to ja przenoszę?
Tu wbiega chyba do nas.
Co ty? Chowam się za ten?
Nie żyje.
No! Co?
No, dostał w głowę.
Kity. Od razu? Padł?
No.
Tłumik do A R-ki.
To moje!
<laughs> No dobra, dam ci. Leży na samym dnie. Ten zlutowany. A czekaj, tu powinny być... Aha, ty tego drugiego sprawdziłeś, nie?
No czekaj, oni tu hełm jakiś powinni mieć, co?
Kurde, masz jakiś energola?
Yy, nie mam.
Mam apteczkę, ale chyba szkoda będzie zużywać, co?
Ja mam jedne i też muszę sobie walnąć.
To może walnę apteczkę, to trudno. Może później nie być okazji nawet, żeby użyć jej.
Nie.
Nie, tam, trudno. Dobra, tu widzę jeszcze powiększony magazynek sobie chcę tylko zabrać. I będzie git. Jakieś skopy mieli?
Nie wiem.
A masz tam jakiś magazyn? Ten? A dobra, mam holograficzny. Nieważne.
Właśnie ja nie mam żadnego. <laughs>
Ja miałem w plecaku cały czas. Nie wiem skąd. Gdzieś, gdzieś musiałem podnieść w budynku.
Opóźnienie.
No dobra, zwijamy stąd, bo strefa leci. Trudno.
A.
Poszczelalim. Ile masz fragów?
Trzy.
Dobra, jednego, dwie ekipy praktycznie zabite. Aha. Gdzie samochód?
Mam na daleko.
Tam chyba buggy jest, no. Lecimy do buggy'ego.
No.
Biegamy. Dobra, gdzie tu teraz polecieć? Gdzieś w strefie. Co, co ty taki nafukany zasuwasz? What the fuck? Się teleportował. Co jest z tobą? Ty...
Speedhack!
Nie oszukuj. Co ty się tak teleportowałeś przeze mnie? Normalnie biegłeś za mną przecież.
Jumper!
No normalnie jumper. What the fuck? Też tak chcę. I, idę zaraz jakiegoś do, ten plika sobie wezmę, żeby się ściągał i będę się teleportować.
<laughs> Zobacz ty, jak ja cię wyprzedziłem.
Gdzie ty, co ty robisz? Co ty się teleportujesz? Wracaj tu. What the fuck?
Ja może bez auta będę lepiej.
Ty, ty, ty właśnie ty samochodu nie potrzebujesz. Ty, drop leci centralnie nad nami. Znaczy ten, samolot jeszcze. Zobaczymy, czy rzuci. Ten już kurde pod autem.
Masz do tego?
Nie wierzę.
Akacza coś?
Co, ammo?
Mało. No, ja mam tylko dwadzieścia w zapasie.
No mogę ci rzucić, bo ja mam karę. Masz.
Masz. Właśnie.
I mówię, co jest? Podniosłem, nie ma? <laughs>
<laughs> Jeden, jeden tam był. Kurde, nie w tą stronę jadę.
Pierdolę, bez skopu, bez niczego.
A tam. Skoczyliśmy na przypał przecież. Cud, że jeszcze żyjemy. Że jeszcze ta gra się toczy.
O.
Ciekawe, czy ktoś zrobi blokadę. Może ty powinieneś jechać, to byś znowu jumpował tak samochodem.
<laughs>
To by było dobre.
I tak jumpuję, ale tak nie.
Ale to jumpujesz za mną, żeby do mnie dolecieć.
No.
Gdzie lecimy w ogóle? Bo tutaj widzę taki przypał trochę.
Ja już nie mam w ogóle leczenia. W, moj w moim ekwipunku, jak, jak nacisnę I, mam tylko sześćdziesiąt dziewięć naboi bakacza.
<laughs> Nie, coś tam mam, jakieś pierdoły.
Nic innego.
Niepotrzebną amunicję do P M-a, do e, shotguna. Gdzie lecimy w ogóle? Bo ja nie wiem. Tam gdzieś może, co? Zobacz.
No, może być.
O. Nie wiem, czy zdążę, bo tutaj strefa tak lipnie leci. A, będziemy zasuwać. Nikt nas nie trafi. Kurde, widzę już strefę.
Ekwipunek mamy dobry, tylko skopów nie mam.
Tak, muszę tam górkę jakoś podjechać.
I leczenie.
No niczego nie mamy prawie.
Podjedziesz. Ale zapieprza ty.
No, zasuwa nieźle. Zaraz nas złapie. Jadę prosto w strefę, żeby ją odgonić troszkę.
No.
Kurde, perfekcyjny kierowca. Człowieku, ani razu nas strefa nie złapała. Dobra. Idziemy na budynek, co jest taki sam na wieży, nie?
No.
To jest.
I oby były skopy.
No. Samolot.
Ale pozamykane wszystko. Idę na górę. To masz chyba amunicję do kałacha. Masz jak wyjrzeć, zobaczyć? Bo leci chyba centralnie nad nami. Masz pasy na amunicję e, do kara, jakbyś chciał. Le leci gdzieś tutaj? Nie, daleko rzucił.
Nie.
Daleko. Skar jest na górze, jak chcesz. Czy nie? Ja sobie amunicję z niego zarąbałem.
Nie, nie, ja mam makacz.
A, dobra, nie potrzebuję. Kolimator chcesz?
No.
Leży. Wyrzucę pierdoły. Kurwa, mam skopa dwójkę. Ty tam za snajperkę masz jakąś? Co ty masz w ogóle?
No kara.
Kara i, i kałacha z tłumikiem. No fajnie. Jest tłumik. Tu leży w tym, tej amunicji. Jak strefa. O kurde. Trzeba, trzeba znowu gdzieś przejechać na drugą stronę, tak jak wtedy. Tankuję. I pięknie. To jeszcze są budynki na dole, można je sprawdzić. No, rzadko kto, kto lata. Jeszcze. Kurde, prawie po pionowej tej. Kałaszek jest. Wezmę sobie ją. Maria, bełty podniosły. Aj. Skopik.
Mi by się przydał jeszcze jakiś skopik, jak masz tam. Jakiś, wiesz, kolimator nawet.
No nie. Nie mam nic. Dobra, wszystko sprawdzone. Biegamy czterdzieści sekund. A myślę, żeby przedrzeć się na drugą stronę całkiem.
Dobra. U.
Hmm.
Dwa kacze.
Może gdzieś tam? Zobacz. Takie budynki centralnie na tym.
Czekaj, tu jest jeszcze mała szopa.
Podjedziesz po mnie.
No.
Ja tutaj chcę też zobaczyć budynek obok. Tu jeden kontener stoi. Plecak dwójka tylko. Dobra, wybiegam na ulicę. Troszkę dalej. Tutaj. <laughs> Dobra. Co on tak na hamulcu?
Na lagu może.
Może. Zostawiłeś jeszcze laga na nim. Mimo że wysiadłeś. Znaczysz mi most? Ten...
No, poczekaj.
Tylko nie ten, ten przy Georgiopolu, tylko ten po prawo troszkę co jest.
Most jest w Georgiopolu? Tutaj.
Widzisz? Tam przejedziemy sobie.
A, dobra, to tutaj.
O! Nie, nic się nie dzieje, patrzę na mapę. <laughs> O, fajnie. Samolot tam leci. Motorek jeszcze. O fuck! O co, o co zahaczyłem? To było zaplanowane.
Czekaj. Ja bym te auto rozjebał.
Ktoś strzela tutaj, nie zatrzymuje się.
Aj! Nie, nie lagałem.
Trafiłeś?
No, trafiłem raz, ale w karoserię.
Raczej.
Nie chciałem w ogóle
Okej, może być ciężko się przedrzeć.
poćwiczyć.
<laughs> Coś jedzie za nami? Ty, dwa dropy tam są. Coś chyba jedzie za nami. To mi się zdawało.
No tak też coś słyszałem, ale to nie wiem, jakaś motorówka przepłynęła czy co?
No. Dwa dropy tam pod Georgiopolem leżały normalnie. I to jeszcze w obu były flary, wiesz?
U.
Chyba. <laughs> Chyba, że mi się rozmazało, jak tak szybko machnąłem. <laughs> Ale nie, ale, to, ale tak mi się wydaje, że tak. Ty, wyjechałem ze strefy. Zostajemy tutaj gdzieś, co?
No. Kurwa.
Na górę?
Kręciłeś się w to jeżdżenie tego?
Samochód tu stoi. Samochód tam stoi na górze, wiesz?
Gdzie są?
Nie jestem. Dobra. Tego zostawimy. Idziemy za nimi?
No.
No tam budynek jest. Oni chyba są w tym budynku. Widzisz, tutaj jest samochód.
No, faktycznie.
Nie, tu nie, nie ma żadnej drogi, więc...
Nie, nikogo nie ma w środku raczej. Nie, tu nie ma budynku. Myślałem. Więc gdzieś tu muszą być, bo tu słychać było strzały. I chyba nawet widzę, czy to jest krzak. Kurde. Nie, to jest krzak. A tam mogą być łańcy. Tam dalej są gdzieś, nie?
No, dalej. sto pięć. O!
Gdzie? Plecy!
Nie wiem, z plecy! Plecy, plecy! Jaki typ, ty?
Gdzie on jest? Za tym, za górką, no.
Na trzysta trzydzieści.
Stój tu.
Ta, za górkiem.
Słyszał samochód, wiesz?
Drugi mnie dobiega, z góry.
Fuck.
Kurwa. siedem. To jest druga ekipa.
Gdzie? Kurde.
Na N E.
Kurde.
siedemdziesiąt pięć i jeden ten z tyłu jeszcze.
Rozumiem, rozumiem. Tego udało mi się zabić, ale nie mam czym się leczyć.
No jest tam, widzisz ich, dobiega cię chyba.
Gdzie? No.
Tu.
Tego trupa chcę sprawdzić. Widzę. Tam jest?
Chyba dwóch.
Zginął. Zginął od razu.
A dru- jego kolegi gdzieś tu zabił, a nie, to zbugowany taki był. Dobra.
No zobaczymy, jak długo pożyje. Czy zdążę się wyleczyć. Leżę w trupie. Bez żadnych skopów. Ten, tu, ten tłumek idę zaraz ciebie wyciągnę.
Ty, weź odwróć się, odwróć się, odwróć się.
No.
Ja bym kogoś widział tam daleko na górce, na, na W.
Dobra. Gdzie ten trup drugi?
Już biegł tam w liście. Ale wydaje mi się, że ktoś tam biegł, wiesz?
Może. Myślisz, że zabiłem tego typa, co ciebie zabił? To był drugi.
Nie wiem. No tu dwóch było i nie wiem, jak ten drugi zginął. Normalnie dwóch mnie dojechało tam od, od siedemdziesiąt pięć.
No co ty? A ten od razu zginął. Może ktoś go zabił. Od pleców go położył.
To widocznie ten drugi... Ta. Ktoś ich tam jeszcze musiał strzelać.
A ty jestem odsłonięty. Ty leżysz. Za tamtym drzewem.
No, gdzieś, gdzieś tam. Chyba bardziej na prawo.
Wiem, wiem, tylko chcę tutaj w cień wlecieć.
A co ze mnie chcesz? Skopa?
Nie, tłumik.
Znaczy tego?
<laughs> Tłumik odzyskać.
Tłumik. Jak odzyskać? Jak to mój wydropiony z typa.
Od razu twój. Kurde, nie ma żadnych skopów. Twójkę mam cały czas tego, co miałem. Jak strefa?
Okej, to.
No, fajnie. Znaczy, no nie tak fajnie. Ale ujdzie. Dobra, tylko tutaj sprawdzę co, co i jak i biegnę. Jakiś energetyk. Okej. To się troszkę. Tak, biegam na fukany. Jak zasuwam. Nie strasz mnie, tak zaśmiałeś.
To mówisz?
Przestraszyłem się, tak się zaśmiałeś. Tak biegam, że mnie teleportuje co jakiś czas. <laughs> Bez kitu. O co chodzi?
Bo ja patrzę na spekcie i cię teleportuję.
No właśnie tak, ale jak kucnę sobie i biegnę wolniej, to nie, tylko jak, jak speeduję. Będzie? Od lewej ktoś może zaraz dobiegać, nie? Widzę. Sam? Chyba sam. Skoro nikt niego nie strzela od pleców, to chyba, chyba nikogo więcej nie ma.
Muszę ci się spiknąć.
Ale mnie teleportuje. <laughs> Już mnie widział. Ma kara z jakimś fajnym skopem. Jest jego główka.
W strefie jest chujec?
Tak. On jest.
Bejtuj go jeszcze raz, niech z ciebie strzeli. Może ktoś inny zacznie w niego strzelać.
Chuj z baitem. O fuck, co się tak teleportuje? Granat? Jeszcze jeden. Czy się tego będziesz spodziewał, frajerze? Spodziewał się.
Co jest? Wiesz. Dawaj tego skopa teraz. Kurde, na górze jest samochód.
No. Czuję, że zaraz giniesz.
Z dołu bardziej się martwię.
Co tam miał ciekawego?
E, kilka skopów, ja już więcej nie sprawdzałem. Mogłem sobie wymienić sprzęt, bo jestem obity trochę.
Co będziesz po kim nosił?
<laughs> Używanych nie noszę. Tylko oryginalne, zna znalezione w jakimś starym budynku. Figurki ktoś może mi dobiec. Ja nie będę widział. Dopiero na blisko go wyczaję, jak on już mnie pierwszy zobaczy. Się wychyli. Aha. Jeszcze jeżdżą? Późno? Tak.
O kurwa.
Dostał główkę.
Patrz, spierdolił tam strefę chyba.
Kurde!
Uuu.
Ściągnąłem mu kolegę, ale ktoś mnie od boku złapał.
No, widziałem to.
Szkoda.